Kiedyś byłem wśród najlepszych. Właściwie to oni mogli się chwalić, że byli zaraz za mną. Ale potem okazało się, że prawdziwe życie jest jeszcze trudniejsze. Czy jakoś tak. Zejście ze szczytu było niełatwe. Od razu rzuciłem się w wir drogich i niebezpiecznych przyjemności. Orka, podorywka, bronowanie, nawożenie. Zagubiłem się w tym kompletnie. Na szczęście w porę przyszło otrzeźwienie i wróciłem do swojego świata. Znowu stałem się zwyczajnym, prostym chłopakiem, który wiedzie skromne życie, jak my wszyscy. Czegoś jednak brakowało. Nie sposób było nawet spokojnie i cicho żyjąc zapomnieć. Problem polegał na tym, że nie bardzo wiedziałem, o czym miałem zapominać. Ale takie ubytki pamięci to w sumie normalna rzecz w tym wieku. W każdym razie po licznych konsultacjach u drogich terapeutów przyszła refleksja. Trzeba zostawić po sobie coś więcej niż tysiące rekordów, medali i wizyt w zakładach pracy. Czas znaleźć następcę, czy choćby naśladowcę. I wtedy pojawił się on. Cichy, nieśmiały, skupiony na pracy. Piekielnie utalentowany. Sprawny jak kot, niesamowicie skoczny. Wunderkind, ausdauernd erfolgreich. Ups, Entschuldigung, trochę się zagalopowałem. Jakbym widział samego siebie sprzed lat. Postanowiłem mu pomóc. To musiało się udać. Masz potencjał, synu.
Ale nie mam trenera, panie Igorze.
Znajdę ci coś.
Proszę. Dobry.
Bo mnie przysłał pan Igor Błachut. Pan na pewno kojarzy tego skoczka, prawda?
Tak.
Powiedział, że pan mnie nauczy skakać na nartach.
Tak. A jak ty się nazywasz?
Michał.
Michał.
Chudy jestem, wysportowany, to może akurat bym się nadał.
No, no.
O.
Boiler jest.
A będzie kaloryfer, trenerze, tylko niech trener mi chociaż chwilę poświęci. Bo, ja, bo mi chodzi o to, o to pchanie nogą. Bo ja umiem pchać nogą, tylko że to ten o tak.
Tak, tak. Tak, tak.
A, a faza lotu, bo to, z tym mam jeszcze, jeszcze mały problem. Mam z tą, fa, z tą fazą lotu mam mały problem. Z fazą lotu mam mały problem.
No, no, no.
I chodzi mi też o takie przejście nad bulą. Nad bulą przejście z bóla i tak, żebym tak przeszedł, nad bulą, żebym przeszedł.
Tak, tak. Tak. Cześć, cześć, cześć. Lądowanie w skokach narciarskich na T.
Na ile liter?
Na osiem.
Telemark, trenerze!
O, coś z tego będzie. Idź się rozgrzewaj.
Do zobaczenia, do zobaczenia, trenerze! Dziękuję, dziękuję za zaufanie. Do zobaczenia, trenerze!
Długo na to czekaliśmy, proszę Państwa, ale wreszcie się doczekaliśmy. Kibice w Polsce i na całym świecie, dziennikarze, komentatorzy telewizyjni, także ja, bo bardzo pragnąłem, żeby to znów móc zobaczyć. Michał Korościel będzie wykonywał swój niesamowity skok. Widzą Państwo, jaka atmosfera na trybunach, jak znakomicie przygotowany obiekt, świetne warunki atmosferyczne, delikatny wiatr pod narty, no i jego menadżer, który liczy na to, że będzie to wielkie wydarzenie.
Tak, tak, oglądam.
Chłopak, który kiedyś chciał być żużlowcem, no ale złamana noga na torze spowodowała, że nie mógł uprawiać czarnego sportu. Zdecydował się na inny, równie ekstremalny, skakanie na nartach. Chcieli z nim pracować Mika Kojonkoski, Apoloniusz Tajner, także kilku innych trenerów. On wybrał Dawida Kubackiego, który, jak widzimy, ogromnie zaangażowany w to, aby jego podopieczny wykonał świetny skok. Tyle lat komentuję skoki. Nie widziałem jeszcze, żeby facet w ten sposób siadał na belce. Jak on to robi? Nowa, innowacyjna metoda. Niesamowite. Jest już na, gotowy do skoku. No i wielki aplauz, wielka wrzawa kibiców. Za chwilę to wszystko się odbędzie.
Trenerze! Już mogę?
A chcesz?
Nie! No i teraz ten moment, odepchnięcie od belki startowej. Jest już blisko progu, wyszedł, wylądował na prawie siódmym metrze, sześć i pół metra, proszę Państwa. Nowy rekord skoczni, ustany, telemarkiem. Ten upadek tutaj już się oczywiście nie liczy. Powinny być bardzo wysokie noty. Są od wielu sędziów, no jedna trzynaście i pół, no to są żarty. No ale widzą Państwo, skąd ten sędzia, ale w sumie ta nota oczywiście odpada. Łączna sto dwadzieścia jeden i dwie dziesiąte. Nowy rekord tego obiektu. Fenomenalne wydarzenie. Brawo, Michał Korościel. Wielki występ tego wspaniałego, wielce obiecującego zawodnika. Wszyscy ogromnie się cieszymy. Popatrzmy jeszcze raz. Minimalnie przypóźnił wyjście z progu. Widzą to Państwo teraz znakomicie, ale mimo wszystko potem w locie sylwetka, lądowanie nienaganne. Fantastyczny, jeszcze raz to podkreślam, fantastyczny skok. I wielkie wzruszenie jego menadżera. Nie dziwię się. To było naprawdę fascynujące, to było fenomenalne. Tyle naszej relacji z tego cudownego wydarzenia. A teraz mix zona.
Zadowolony Michał Korościel. Zadowolony.
Tak.
A w klubie koledzy, trener też?
Raczej tak.
A żona w domu także?
Tak.
A czy chciałbyś komuś specjalnie podziękować?
Nie. No to ja ci teraz podziękuję. Rekordzisto.